Cześć kochani, witam Was na kanale ScrapKate. Dzisiaj w filmie poniedziałkowym będzie przegląd nowości z Lemoncraft. Pracę będziemy robić sobie w innym czasie, natomiast z tej kolekcji Magic Christmas będę robiła warsztatowy album jeszcze w tym miesiącu, także kto jest zainteresowany, to troszeczkę trzeba poczekać i zapraszam. A teraz zobaczymy, jak one wyglądają prawie że dla Was na żywo. Zanim zaczniemy prezentację, chciałam się z Wami przywitać. Mam na imię Kasia, prowadzę kanał ponad 8 lat i na moim kanale znajdziecie wszystko, co ma związek z scrapbookingiem, cardmakingiem, może nie wszystko, aczkolwiek bardzo, bardzo dużo. Filmów jest bardzo dużo już na moim kanale, już teraz nie wiem ile tam, 1000 z hakiem albo i więcej. W każdym razie serdecznie zapraszam do subskrybowania, jak Wam się spodoba. Wciskania dzwoneczka, oczywiście z informacji tam zaznaczacie, które informacje chcecie dostawać, czyli jakie powiadomienia. Nie jest to gwarant, ale trzeba to zrobić, żeby dostać powiadomienie. A dzisiaj pokażę Wam właśnie jakby papiery, z których tworzę, bo głównie zajmuję się albumami. Tą kolekcję będę właśnie wykorzystywała w najbliższym albumie. Więc sobie najpierw obejrzymy tą kolekcję, a potem zobaczymy tą, tu jest Christmas Magic, a tu mamy Dear Diary Hydrangea. Boże, takie nazwy robią, że tego nie da się przeczytać, <laughs> ale chyba się tak czyta, Hydrangea Dear Diary. Także zapraszam na najpierw kolekcję świąteczną. Na początek zobaczymy kolekcję dużą. Ona jest dokładnie ta sama chyba co mała. Jeszcze sobie za chwileczkę przejrzymy, ale wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo, tylko po prostu mniejsze. Chyba że grafiki będą inne, więc najpierw zobaczymy dużą, a potem zerkniemy sobie na małą. Bonus mamy na okładce, ponieważ na okładce znajdziemy drzwi i okna przepiękne, plus takie tagi. Tu w tle możecie słyszeć szumienie, bo tutaj mam gościa, który sobie kartkę robi, <laughs> więc tym się nie przejmujemy. Pierwsza strona, z góry mamy takie piękne kompozycje i na dole taki delikatny tylko akcencik, tło takie bardzo delikatne, kremowe, dużo warstw, także pięknie to wygląda. Na pewno Wam pokażę jedną stronę, potem chyba drugą, bo te papiery są dość duże. Tutaj mamy taki duży, jakby jakiś tam, nie wiem, arkusz z napisami Manufacturers, o, nie będę nawet tego tłumaczyć. W każdym razie w koło mamy fajne elementy ozdobne, można z tego zrobić layout bardzo fajny. Tutaj mamy z kolei podzielony papier, tak jak lemonki lubią, z taką koroneczką. I tutaj mamy kompozycje kwiatowe, takie świąteczne. O, i tu mamy arkusz z elementami do wycięcia. Gdyby Wam wystarczył tylko taki jeden arkusz, to oczywiście jest w zestawie. Można sobie potem jakieś kartki czy małe albumiki wykorzystać. Tu mamy kolejny dzielony arkusz. Z lewej strony jakaś kolenda prawdopodobnie. No i z prawej też kremowy kolorek. I tutaj wchodzi już krateczka zielona z dodatkowymi ozdobami. Pięknie to też fajnie podzielone. Fajnie do albumu pomysły można z tego zrobić później. No i teraz zobaczymy drugą stronę. Z drugiej strony mamy Fajne tło, bo tu jest troszkę takie przetarte i tu wychodzi ten skrypt pod spodem, a tu mamy zielony arkusz z drobniutkimi tymi takimi koraliczkami, nie pamiętam, jak to się nazywa. Tu mamy krateczkę zieloną. Tutaj mamy są jakieś chyba deski czy coś takiego, nie wiem, co to jest, ale takie paski i też skrypt przebija się. Kremowy sweterek, dość drobny, ale nie taki zbyt drobny, ani nie zbyt gruby, także fajny rozmiar. Skrypt na takim ciemniejszej czerwieni i kwiaty, poinsecje. No i tu mamy tą okładkę. I zaraz sobie zobaczymy, ups, mikrofonek. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda w małej kolekcji. Okładka jest bardzo podobna, chyba mniej po prostu elementów tutaj jest niż w tej dużej kolekcji. No i tu będzie inaczej wyglądał ten arkusz, bo też jest mniej tych grafik, no bo też żeby nie były, wiecie, takie drobniutkie, więc są po prostu zeskalowane. Zaraz zobaczymy, czy one tutaj są. No tutaj na przykład jest kociak, którego tutaj nie ma, więc tutaj nie wszystkie się powtarzają. Chyba tylko tego kociaka tutaj nie ma w zasadzie. No ale jest też parę grafik. Oj, nie ma tego tutaj Mikołaja, chyba jest, tylko że inny rozmiar. No i tu oczywiście mamy chyba po 4 sztuki. Zaraz sobie zobaczymy, przypomnimy sobie po 3 arkusze, po 3 sztuki z każdego arkusza. Dobra, no i oczywiście dla osób, które będą robiły jakieś albumiki, czyli na przykład dla mnie, <laughs> jest przygotowany dodatkowy zestaw dodatków. I tutaj też są po 3 arkusze z każdego. Tu mamy bonusik jeszcze na okładce. Zwierzaki, kociaki, Rudolf, jaki to cudny jest Rudolf. I tutaj mamy, słuchajcie, śliczne obrazki. Może tutaj podniosę. Z drugiej strony mamy papiery, więc jak któryś zostanie niewykorzystany albo nam zostanie, to mamy zawsze jakiś papier. Z drugiej strony kwiaty i dodatki, groszki czerwone. Tu mamy troszeczkę zielonych dodatków, bardzo fajnie, do albumu się na pewno przyda i sweterek. Kolejne grafiki, zarówno takie bardziej rysunkowe, jak takie bardziej pod zdjęcia w sensie, takie wiecie. Tu jest z kolei znowu jakieś tło fajne. Czy jak kupujecie bloczek i wiecie, nie wykorzystacie tych wszystkich, tych, no, bo mamy tutaj dość sporo, to z tych możecie skorzystać jako z papierów. A tu mamy kolejne, także to jest fajne, bo wiadomo, że wszystkiego się nie wykorzysta, nie? Czy to już jest nowy, czy to jest jeszcze, czy to jest ten pierwszy? Tak, to już jest kolejna powtórki to już są. Także tak wygląda Christmas Magic, prześliczne. A teraz zobaczymy kolekcję, tą Hydrangea Dear <laughs> Diary. Ta kolekcja, słuchajcie, jest w takich kolorach głównie błękitu, kremu, troszeczkę zieleni. Bardzo delikatna, ale fajne te kwiatuszki są, <clears throat> bo takie nie za duże i nie za małe, można powiedzieć. Nie są takie drobniutkie, ale też nie są wielkie. Tutaj mam na okładce, jeszcze tylko pokażę, jak wygląda okładka. Takie fajne z tego można zrobić takie jakby klipsy. Tutaj fajne pod takie, wiecie, elementy do gdzieś do klejenia, do kompozycji. Bardzo ładne.
No i teraz po kolei sobie zobaczymy arkusz. Ten taki fajnie też podzielony, tu wystaje jakiś fajny skrypt, więc tutaj ten krem przez ten błękit przebija, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj wiszą jeszcze jakieś makramy, kwiaty, warstwy, delikatny papier, delikatny kolor. Tu podzielony znowu i u góry delikatne paseczki, tutaj delikatne kwiaty i też to fajnie tutaj wszystko się prezentuje, fajne wkomponowane. Tutaj mamy arkusz dodatków i tak jak widzicie pod ślub, ale oczywiście też można sobie wykorzystać tak do neutralnych projektów. Tu mamy kolejną stronę z kremem, skryptem i kwiaty, tylko w innych tutaj konfiguracjach troszeczkę. Następny delikatny kolorki. No i tutaj mamy właśnie troszeczkę zieleni, już na tyle mamy zieleń. Oj, zieleń taki jakby marmurek zielony. Tu mamy niebieskie dechy. Tutaj mamy taki też jakby sweterek, <laughs> można powiedzieć. Tutaj mamy taki ciemniejszy, granatowy. Tutaj są te kwiaty w tych paternie, deski kremowe, no i okładka. Także tak wygląda tutaj ten arkusz. Tu widzę, że w małej kolekcji są piękne okna, bo w dużej są inne dodatki. Czyli tu mamy piękne okna, to jest inaczej troszkę niż... A nie, to są dodatki, przepraszam. Nie, nie, to nie to. To za chwileczkę będziemy oglądać. Tu mamy, o, taką okładkę, czyli też inne, bo takie właśnie jakieś takie płotki, wejścia do ogrodu. Tu oczywiście wszystko powtarza. No i tak wygląda arkusz tych dodatków tutaj w tej kolekcji 20 na 20. A jeżeli chodzi o dodatki, to teraz sobie zobaczymy jeszcze dodatki. To tutaj, tak jak pokazywałam Wam te okna. A tak się prezentują dodatki. Tu mamy dechy, piękna baletnica, drobniutkie kwiatuszki, śliczne kolorki. Tutaj już dla mamy, tu jakieś święto zakochanych, ale fajne to. I serduszka podślubne, neutralne z kwiatami. Tutaj inne kolory kwiatów jeszcze mamy. I to już się powtarza. Także kolejna piękna nowość. Więc zapraszam Was serdecznie do Lemoncraft. Po nowości ja rozpoczynam pracę nad tą kolekcją, zrobię piękny album podświetlany, taki wiecie, właśnie na cały grudzień, bo jak to mówimy, w święta aż tak dużo zdjęć się nie robi, a jednak album trzeba czymś zapełnić, więc to będzie taki bardziej podgrudniownik. Także serdecznie Was zapraszam już niedługo na zapisy na ten album, a przypomnę, że trwają zapisy na Happy Maila świątecznego. To jest taka paczuszka, niespodzianka dla Was, którą pakuję w taki wyjątkowy sposób i to są rzeczy, których nie znajdziecie raczej w naszych polskich sklepach, tylko właśnie stacjonarnie albo zagranicznych sklepach. Także serdecznie Was zapraszam. Zapisy trwają, linki znajdziecie w komentarzu.
Nie w komentarzu, w opisie, bo to przecież na YouTube jesteśmy. W opisie będą linki, także Was zapraszam i do Lemona, i do innych sklepów, bo oczywiście w innych sklepach też lemonki znajdziecie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!